Startujemy.
Gotów do pracy.
Uuu. Praca, praca. Uuu, dobra.
No, ja jestem starą.
Potrzeba więcej złota.
A stara...
Dobra. Julia Grace. Julia Grace. Emma Pauline Clara Alex. Julia Grace, Emma Pauline Clara Alex. Julia Grace, Emma Pauline Clara Alex. Julia Grace, Emma Pauline Clara Alex.
Oj, oj, oj.
No, nie zdążyłam dzisiaj obejść wszystkiego, bo się trochę zaskoczyłam.
Hejka! Czym się zaskoczyłaś, matrono?
No, zima.
Nie interesuj się.
O co chodzi?
Książki pani nie było, no.
Czy zaskoczyła cię zima w grudniu?
Dobra, dobra, dobra.
Jak wszystkich Polaków.
<laughs> Czy...
O co chodzi, proszę pani?
Jako że obeszłam tylko pół klasztoru, to połowę z was nie widziałam, więc
Co? O nie!
No nieźle.
zaczniemy alfabetycznie.
<laughs> O nie!
Mogę, któraś tu przeszła mutację.
Od B jak Berta.
Ten dwukropek!
A, do, dobrze jej tak.
Ale ominął Aleksa, ale i dobrze. <laughs> Ona będzie na końcu.
Alex i tak...
Dobra. Katie Sara. Katie Sara, Pauline, Julia Opal. Katie, Sara, Pauline, Opal, Julia. Helen, Nora, Alex, Emma, Clara. Helen, Nora, Alex, Emma, Clara. Kurde.
Późnia.
Witam, stara Legion.
<laughs> Witam was, siostrzyczki.
<laughs>
Znowu nie zdążyłam obejść wszystkiego, więc
Ani kondycja już nie ta.
Nogi, nogi już nie te?
tych, co dzisiaj nie widziałam,
To niech, pa, niech pani motorynkę sobie kupi.
Matrono!
To będzie szybciej
tych, co dzisiaj nie
Oszukiwały się na testach.
zapierdzielać po klasztorze.
widziałam, alfabetycznie.
Pani matrono!
Silnik w dupę!
Czyli zaczynamy od Daisy.
Co? <laughs>
A pani matrono, pani matrono!
No ale alfabetycznie powinno być coś na C, czyli Klara.
Z tych, co nie widziałam, mówiłam.
<laughs>
To ona chyba...
A ja później się zapytam coś panią, dobrze?
A.
Nie.
Pani jest a...
Dobra. Teraz pójdziemy w drugą stronę. Sara Opal, Helen Grace. Sara Opal, Helen Grace. Louis, Alex. Louis. Irene, Julia, Clara.
Nora, Franc... Kurwa. Hmm, hmm, hmm.
Witamy, matronę.
Pani matrono!
Witamy, no nieźle.
Witamy!
Która to paskudna ladacznica spierdalała właśnie z Belzedupa?
Ach, ta Helen! Ach, ta Helen.
Ale zawsze taka była.
Strasznie. No.
Obstawiam, że to była Nora.
Co ty gadasz, to była
O, nie
Ale pani
Helen.
wydaje mi się.
matrono, pani matrono, pani matrono.
Nora tylko wskakuje do Nory.
Czego chcesz?
Pani...
Zrób mi lura. No nieźle, ale ci powiedział.
No nieźle.
Powiedzieć ci, która to?
<laughs>
No nieźle, Mary.
<laughs>
Chodź tu na środek.
Kurwa, to nie, nie, to nie ja!
<laughs>
Znaczy w sensie ja tego nie powiedziałem przecież.
A i teraz się nie dowiesz, kto to powiedział.
<laughs> Ajaj.
No dobra, i tak trafiłem. <laughs> Co prawda w Eybiego. Dobra, Sara. Francis Ruth nie widziałem. Francis... Dobra, Francis widziałem. Pierwszy raz. Ruth też widziałem teraz. No przypał. Chciałam złapać tą paskudną bezbożnicę, ale niechcący pierdolnęłam przy okazji w dzwon.
Nie.
<laughs>
Więc
Ajajaj.
Niechcący.
zabawimy się w strzelnicę. Jak już wiecie, nie lubimy tu konfidentów, więc ostatnio wyleciała jedna, co chciała naskarżyć na inną. Dobra. Sara, Sara, Sara.
A czemu matriarcha taka jest? Czemu pani morduje ludzi?
Dobra, Frances, zamknij się, chodź tu na środek.
Nie, tylko nie Frances.
A może to nie ty mówiłaś? A, nieważne.
Taka grzeczna.
No dobra. To w takim razie alfabetycznie od końca, czyli Ruth.
Bardzo dobrze. I tak była niemiła.
<laughs> No dobra, dobra. Ile mamy strzałów? Jeszcze jeden tylko. No nie.
Ach, ten ród zakonnic.
Hmm, Dobra.
A skąd ma pani taką super sukienkę?
Od, od pierwszej łapki od góry. Nora.
Ja mówiłem od razu, żeby Norę.
Kupiłam na Amazonie.
Very good, very good, pani matrono.
Na bazarku.
Jak dobrze, że jestem na końcu.
<laughs> Pod zakonem.
Ale gówno. No bo ta mi się wpierdoliła w, ten, w ten dzwon i nie miałem, i niechcący w niego trafiłem. Clara, Louise, Julia, Pauline, Grace.
Klara, Louis, Julia, Pauline, Grace, Opal. Opal, Louis, Pauline, Grace. Alex, Emma, Irene. Alex, Emma, Irene. Irene, Irene, Irene.
Zdałem sobie z czegoś sprawę złego.
No, no dobra, dobra.
Ale to nie do pani, to nie do pani, tylko do koleżanek.
Hmm.
To na piżama party nam powiesz.
<laughs> Dobra.
Dzisiaj organizujemy u mnie w pokoju, pamiętaj.
Yahoo!
Ale będzie zabawa.
Mogę też przyjść?
Oczywiście, wszyscy jesteście zaproszeni, poza matroną.
O ty, paskudna
Przy...
Ona by się nie zmieściła w drzwiach.
Helen, chodź tu na środek.
To przyniosę Biblię.
Nie. Całe szczęście to nie Helen organizuje imprezę. <laughs> Haha.
Ja pierdolę, no.
A ja wiem.
Kurwa, nikogo nie trafię, nie? Irene, Alex. Alex, Irene. Opal, Klara, Pauline. Opal, Pauline, Klara. Katie, Julia. Kurwa, zablokowałem się o jakieś gówno. Aj. Hmm. No dobra, jako że nie miałem czasu, żeby wszystko obejść, więc wracamy do strzelania.
Ale była impreza wczoraj. Matrona wie, jaka była impreza wczoraj. Ciężko
Nie wiem i
No.
nam było się dzisiaj pracować.
mam w dupie waszą imprezę.
A ciężko się
Mm.
Przyszłybyście kiedyś na imprezę dla matron, to byście zobaczyły, co to
pracowało dzisiaj.
Mm.
Ta impreza dla matron.
impreza.
Do późna czytałyśmy Biblię.
Tam to stypa jest.
Z ciociuniami, ha, ha, ha.
Do, do, do dwudziestej drugiej po pies.
Wchodzą czasami, no. Właśnie to się buguje, że wchodzą. Alex, Emma. Alex, Emma. Klara, Irene. Alex, Emma, Klara, Irene. Alex, Emma. Klara, Irene. Dobra, spróbujemy je tu w chuja zrobić. Szczęść Boże!
Witamy.
Co, co dzisiaj robiłyście ciekawego?
Cześć może.
A matrona lepiej nie pyta.
Mhm.
Waliłem w dzwon.
Pojechałem nad morze i kąpałem się.
Tak, waliłeś w dzwon, a później spierdoliłeś do podziemi.
Ko...
Znaczy spierdoliłaś do podziemi, Alex.
Prze pani...
<laughs> No nieźle.
Prze pani, ja się boję tego z niskim głosem.
Co?
Co?
Dobra, w końcu. W końcu w kogoś trafiłem. Grace. Grace. Opal. Opal. Emma, Pauline, Julia. Emma, Pauline, Julia. Irene. Katie, Clara. Katie, Clara. Wszystkie pracowały. Aj. Szczęść Boże.
Witam.
Dobry.
No dobra, dzisiaj nie widziałem nic podejrzanego.
No bo my, my nigdy nic nie robimy podejrzanego.
Możemy sobie iść.
Więc wybierzemy kogoś losowo.
Wyrzucaj losowo! Losowo!
I możemy się po prostu pomodlić i spać.
Losowo, losowo.
Co?
Kogo by tu wywalić dzisiaj?
Gilotynka jest obowiązkowa codziennie.
No właśnie, to jest nasza codzienna tradycja.
<laughs> No dokładnie, nie można niszczyć tradycji.
No dobra. Wybierzemy Irenkę, bo tam siedzi tak sama z tyłu.
Ajaj.
No i ręka to taka społeczna.
Irenka poświęcona.
Bo nas nie lubiła. Powiedziała, że się będzie...
Ej, w ogóle nic nie trafiam. Aj. Tu nikogo nie ma. Mówisz, Opal? Klara. Klara. Julia. Emma. Emma, Pauline, Katie. Emma, Pauline, Katie. Emma, Pauline, Katie. No nieźle. Dzisiaj zdążyłam obejść wszystko. Nie wiem, czy wiecie.
Niemożliwe.
I nie widziałam dwóch parszywych ladacznic. Gdzie byłyście?
Uła!
A była matrona u okulisty może?
Hihi, dobre.
Słaby żart, Opal.
Nie!
To nie był opal, w sensie był, ale nie był.
No, trudno.
No nie była.
<laughs>
Dobra. Grace. To musi być Grace, nie? <coughs> Sorry. To musi być Grace. Katie, Julia, Emma.
Tak jest!
Brawo.
Ja pierdolę, a wiedziałem już, wiedziałem po tamtej rundzie, że to ona, nie?
Gratulacje! Uuu.
Przebiegłam!
Legjon zbejtowany na użycie dzwona, let's go!
No, no właśnie tak trochę, tak trochę zawaliłeś tym dzwonem.
No.
No bo stałem obok dzwona, było pięć sekund takie, a spójrz, spojrzę sobie na ten dzwon, bo czemu by nie?
To by było zbyt trudne.
No właśnie, czemu tak długo?
Teraz start.
Zaczynamy!
Co poprzednio tak długo, co zawiodło?
E, w sensie, bo
Właśnie, było długo?
Uuu, jestem matroną!
cały czas ten, respiło mnie na dole i nie wiedziałem właśnie, gdzie jest ten, gdzie
Uuu.
Nie chciał podjąć ryzyka.
jesteś.
A,
O, exit.
No.
tak jest właśnie, ryzyko nie w jego stylu.
<laughs>
Gdzie jest matrona?
E, przy Belzebubie.
Okej.
Sprawdzi pe...
Dobra, ja tam kopię, nie ma co się
Poszła chyba do góry. A nie,
Do góry?
opierdalać.
Dobra.
dalej stoi, nie, stoi u mnie.
Dobra, to już nie zdążę nigdzie powiedz. Patrzę chyba tego P L Z dupa, po prostu.
Tak, teraz poszła do góry.
Piątka.
Dobra.
Piątka, dobra.
Znacznie zdążyłem jakoś ostatnio.
O, wykopałem ile się da.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Siemano.
Cześć.
Hejka!
Niestety nie, <laughs> nie zdążyłem obejść całego kompleksu.
Nie, ładnie.
Kompleksu?
To jest jedyny matrony obowiązek i nawet tego
Ale,
Kompleksy, kompleksy, kompleksy to ma pani, a nie.
matrona nie umie zrobić.
Dokładnie! Pani ma w chuj kompleksów.
Matrona...
ale
Matrona ma kompleks grzeszniczek chyba.
Siema T N T.
<laughs>
pozbędziemy się
Cześć, cześć.
A to już najbardziej.
najpierw opalu na zimę.
O nie!
By, by wam nie było za ciepło.
No, pięknie.
Biedny opał!
O!
O, <laughs> nawet matrona zdziwiona.
<laughs> Trafił jebany.
<laughs> Matrona zdziwiła się, że coś trafiła. Ktoś sprawdził w ogóle różowy?
No, piątka.
Były piątka, piątka, piątka.
A, piątka, dobra, dobra.
Nie wiem, specjalnie zapierdzielałem z talerzy, żeby wam ten
No.
Mhm.
sprawdzić.
Jeszcze powtórzyłem po destru.
Dobra, dobra.
Ja idę zobaczyć żółty. Osiem.
Osiem, czyli pięć osiem.
Osiem. Tak. Jak na razie tak. O, jest na talerzach, nie wiem, czy mnie nie zobaczyła.
Ziel- wykopałem zielone.
Ej.
Co było wykopane? Było coś wykopane na dole?
No właśnie jest exit na górze
Czy...
Ja tylko zielone wykopałem na dole.
tylko wykopany. Nie wiem, gdzie to jest to drugie.
Mary wyleci. O, to jest pytanie.
Witam.
Witamy!
Hejka!
Witamy panią matronę.
Co tam u matrony?
Matrona coś ma jakiś dziwny głos ostatnio.
Chyba gardło boli.
Chyba chrypę ma pani jakąś.
Mę, taki męski.
<laughs>
Zaraził, zaraziłem się przez wasze grzechy.
O nie.
<laughs>
Może, może
Może, a może
Najgorzej.
transpłciowa jakaś.
matrona zrobi sobie L cztery?
No, my nic, my nic nie mamy przez do, do pani jakby.
Dobrze, Mary, czy możesz mi wyjaśnić, czemu tak szybko myłaś naczynia?
Do pani pana czy jak tam.
Nie!
Żeby, żeby umyć
Niedokładnie?
Nie!
więcej.
Bardzo dokładnie, ale szybko, żeby było więcej umyte!
Były bardzo czyste przecież.
No nieźle.
Matrona, matrona powinna to docenić!
Ma być dokładnie, a nie szybko.
No właśnie, ale było dokładnie, ona
Matrona powinna docenić!
<laughs> Ja pierdolę.
po prostu jest mistrzem, pracowała w Anglii.
<laughs>
Na budowie?
<laughs>
Na zmywaku!
Nie, na zmywaku.
Pracowała za granicą.
A zielone mogliśmy sprawdzić.
O, żółte.
Co, co było żółte?
Jest na tych, na talerzach.
Żółte było osiem chyba, czy nie?
Tak, pięć osiem, pięć osiem jest, no.
Tak.
No to ustaw osiem. A zielone ile?
I poszło na dół. Na czytanie.
I jest na, na czytanku, no.
Zielone, sprawdźcie zielone.
A zielone jest teraz.
No, po lewej stronie macie zielone.
No. Mm, no to nikt nie sprawdzi, bez szans.
No, ja jestem na talerzach, no tym razem bym nie zdążył.
Ja byłem na...
E, ja, ja sprawdziłam.
Jak to jest zielony, słu- słupek jest na dole.
Ja sprawdziłam, ale nie mogę powiedzieć.
No wiem, wiem.
Witam was z powrotem.
Cześć,
Hejka.
A głos nadal ten sam.
matrono!
Tak, wcale chrypka, ile to już dni trzyma? Czy była pani na koncercie metalowców?
To przez, to przez alkoholizm
Czy
<laughs>
pewnie.
pani piła?
Myślę, że matrona powinna iść na L cztery.
Byłam na koncercie Belzedupa.
O kurde!
O! Kto, kto taki grał?
Nie znam tego zespołu!
Kto taki grał tam?
Sam Belzebub.
O kurde!
I to, i ładnie trząsł tyłeczkiem?
<laughs>
Robił twerka?
Oczywiście. Dobrze, alfabetycznie czy losowo?
Też bym chciała!
Alfabetycznie od środka.
E, tak.
To nasz ulubiony
No to
Tak!
system.
Mary.
Mary?
To Klara,
Co?
A,
To to Klara jest!
ślepaku.
na Alex?
Powaliło się pani trochę. Czy panu, czy panu? Nie wiem.
Ja mam swój alfabet.
<laughs> Alfabet bardzo dupo.
Wow.
Ale szef, ale szef.
<laughs>
Ja mam swój alfabet jedno.
A ja mam swój światok.
Ale szef.
Ja żyję w swoim świecie. Czemu nie
O,
Jest różowe.
sprawdziliście zielonego?
jest, jest, jest. Piątka.
Nie wiem, ale już mamy wszystko wykopane?
Yy, zielone, zielone.
Eee, zielone jest na dole wykopane, po prawej
Dobra, to nie zero.
No tak,
stronie.
Tak, zielony na dole.
tak, tak, no ale różowy jest wykopany?
Ile było?
Tak, wszystko już.
A, okej.
Już jest, no. Wpisane.
No. Witam.
Szczęść Boże!
Witam was z powrotem.
O, coś, o, to zyskała pani głos.
Już, już wyzdrowiałam.
Gardło wyleczyła matrona.
Zyskała pani głos!
A Frances, chyba ci się nogi trochę połamały.
Co? Franceska wszystko robiła dobrze. O chuj pani chodzi.
My...
Matrono, masz!
My ten...
Chyba tak troszeczkę.
Krzywe nogi jak straż!
Ja pierdolę.
<laughs>
A, to powiedziałaś.
Sam masz krzywe nogi!
Franceska, no nie wiem czy...
My po francusku inaczej tańczymy.
Chyba jesteś najebana.
My tańczymy Franc...
O nie!
Nie wiem.
Nie sądzę!
<laughs> Frankowiaczka tańczymy.
Frankowiaczek jeden.
Miał grzeszniczek wiele.
Nie znam tego.
Siedem.
<laughs>
Pojechał na coś tam.
Na koncert Belzebuba! <laughs>
<laughs>
Co ty, Grace, robisz?
E, zielony był na dole, nie?
Dzwonię.
Eee...
Ale walenie dzwona.
O kurde.
Nie!
Gdzie jest?
Na książkach była, ja wyszedłem jej z piwnicy na mord.
A mo może, może się nie szczai.
Ale walisz
<laughs>
Może nie ogarnie.
dzwona.
Wiesz co, stała tam chwilę, chyba sama nie wiedziała, co się stało.
Możliwe. Jak coś, to wkręcimy, że... No.
Witamy.
Siema, matrono.
Oj, dziewczynki kochane.
Znowu się pani napierdoliła? <laughs>
Nie jest ten gość.
Ach, ta matrona.
No,
A,
Jak się wąka dopuściła,
przez was muszę.
aniołek!
zobaczcie!
Lubi, lubi się dobrze napierdolić.
Aniołek diabelski! <laughs>
Zrobimy selekcję naturalną po jednej dziewczynce w ławeczce.
O nie!
O nie!
Proszę tak nie robić!
Wywalić norę!
Paulinko?
No nie, zostaw Paulinkę!
No nie!
S- Słabo, słabo. Dobra, trzeba, trzeba te zielone wpisać szybko. Gdzie jest matrona?
Dobra, ja sprawdzę zielone.
Gdzie jest matrona?
Poświęcę się! Osiem! Kampiła przy dzwonie.
A gdzie jest?
Sorry.
<laughs> Kampi
Aha,
Musi być przy
przy dzwonie i
dobra.
dzwonie, skoro ten.
przez ścianę mnie trafiła. Można
Jestem przy
Dobra, czyli mamy ósemkę.
chyba...
exicie, więc idź, idź po... No.
Oho. Witam.
O nie!
No to przypał.
Spotykamy się dziś tutaj, by poświęcić rękę
Pani jest kamperką, a nie!
<laughs>
dla naszego Boga Belzebuba.
Pani kampi dzwon.
X-raya matrona ma!
Belzedupa! Coś się pani powaliło.
To jest Belzepu, panie! Pani nawet nazwy nie zna, no właśnie!
Belzedup. Dokładnie.
To wy chyba nie znacie własnego Boga.
Chyba pani oszukiwała w testach na matronę.
Bóg jest tylko jeden.
Nie czytamy książki.
A testy na matronę!
Berta.
O nie, czemu Berta?
O nie! Bo alfabetycznie, ale A się nie liczy w jego alfabet w jej alfabecie.
To jakaś sprzedana komisja na matronę!
No, ale może jednak, może jednak.
Jeszcze Julia czy Louis?
A, <laughs>
Julia czy Louis jeszcze, bo one są, one się nie rozsiadły, proszę pani.
Miała być selekcja naturalna!
no właśnie.
O nie, no i wszystkie zostały po jednym.
Idealnie.
Same o to prosiłyście.
No właśnie. <laughs>
Nie trafiłaś.
Matrona nie dotrzymuje słowa.
Ale to grzeszniczki, nie nas.
O nie, czemu my tu w dwójkę jesteśmy? Dobra, idź, idź tam otwierać.
No. Otwierać? Dobra.
Tak, gdzie to jest?
<laughs> Twoim dupsko. <laughs> Mój stół.
No dobra, to wszystko mamy wpisane.
Kurde, nie mogę się tam przestawić. Cholery.
Czemu, czemu nie uciekliście w sumie?
Nie wiedziałem, gdzie jest.
No, nam Destro powiedział, że się wrócić.
W sensie, poczekamy, no.
O, siemka.
No miałeś, miałeś się wrócić i iść do ucieczki.
A jak stoicie, jedna bardziej z prawo, druga bardziej z lewo.
No.
No.
No, o tak.
Wszystko nas nie dorwiesz! Za wolność!
<laughs>
Założycie się?
Tak.
Eee, dostaliśmy...
Tak.
O nie, dlaczego?
<laughs>
I takiej nie lubiłam.
Bo mi się nie podoba jej imię.
No nieźle.
Mi też.
To po co pani w ogóle wzięła do zakonu, jak nie podoba się imię? No nieźle.
Dobra, jolo!
No i pięknie.
Eee.
Ja wam dam uciekać.
Idealnie.
Ja wam dam uciekać.
Brawo.